Dzień dobry, witajcie. Na pewno wielokrotnie słyszeliście, że cukier powoduje raka, że gdy masz nowotwór, to powinieneś czy powinnaś ograniczyć spożycie cukru, ponieważ stymuluje rozwój komórek nowotworowych, że cukier obniża odporność, że cukier przede wszystkim ma negatywny wpływ w chorobie nowotworowej oraz w infekcjach bakteryjnych i wirusowych. Większość z tych twierdzeń nie jest prawdą. Mianowicie cukier nie jest substancją rakotwórczą, czyli według IARC nie jest zaliczany do substancji powodujących powstawanie raka. Natomiast kwestią bardziej złożoną jest to, czy spożywanie dużej ilości węglowodanów w przypadku, gdy nowotwór już wystąpi, może prowadzić do szybszego rozwoju nowotworu. Takie twierdzenie wzięło się stąd, że komórki nowotworowe przede wszystkim preferują glukozę jako źródło energii. Przeprowadzają tak zwaną glikolizę w warunkach tlenowych i jest to tak zwany efekt Warburga. Natomiast zdrowe tkanki w tym samym czasie przeprowadzają pełny cykl oddychania komórkowego, bo jest bardziej wydajny. Glikoliza dostarcza tylko dwie cząsteczki ATP netto, natomiast pełne oddychanie komórkowe 32 cząsteczki ATP netto, czyli więcej energii. W związku z tym, że nowotwór preferuje glukozę jako źródło energii, wiele osób uważa, że cukier działa rakotwórczo, jak również, że cukier wspomaga rozwój raka. Nie działa rakotwórczo, natomiast jeżeli nowotwór już wystąpi, to trzeba pamiętać o tym, że stosowanie jakiejkolwiek diety, która ma na celu ograniczenie podaży cukru, czy to będzie głodówka, czy to będzie dieta ketogenna, czy dieta Kwaśniewskiego, czy dieta Dąbrowskiej, to rzecz jasna w żaden sposób tego raka nie wyleczy. Nie zapobiegnie rozwojowi komórek nowotworowych, które już powstały, jak również nie będzie powodować, że dojdzie do remisji choroby nowotworowej. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że komórki nowotworowe mogą wykorzystywać inne źródła energii oprócz glukozy. Mogą wykorzystywać aminokwasy. W zasadzie to można powiedzieć, że aminokwasy glukogenne, takie jak na przykład glicyna, alanina, inne aminokwasy, mogą być przekształcane w glukozę, natomiast później ta glukoza może stać się źródłem energii dla rosnących komórek nowotworowych. Rosnących, czyli mówi się fachowo proliferujących. Jeżeli zatem nasza dieta będzie zawierała białko, to wystarczy, żeby z tego białka powstały aminokwasy, a z nich glukoza będąca dla nowotworu źródłem energii.
Jeżeli natomiast nasza dieta nie będzie zawierała aminokwasów, nie będzie zawierała białka, jeżeli zastosujemy głodówkę, czyli przejdziemy już na taką restrykcyjną dietę, która będzie miała na celu w jakiśkolwiek wyimaginowany sposób zniszczyć nowotwór, to trzeba pamiętać o tym, że komórki nowotworowe same pozyskają sobie aminokwasy, a z nich glukozę w ten sposób, że po prostu doprowadzą, może nie bezpośrednio, ale w sposób pośredni, doprowadzi się w wyniku nasilonych procesów katabolicznych, dojdzie do rozkładu białek strukturalnych organizmu, między innymi obecnych w mięśniach, dojdzie do sarkopenii, dojdzie do wyniszczenia i aminokwasy, które powstaną w wyniku rozkładu białek, będą źródłem glukozy, która później może być wykorzystana przez komórki nowotworowe do wzrostu. Natomiast musicie wiedzieć, że <clears throat> dieta bardzo niskowęglowodanowa, ale na przykład bogato tłuszczowa, taka jak dieta Kwaśniewskiego, taka jak dieta ketogenna, ona również nie będzie w żaden sposób leczyć raka. Dlatego, że komórki nowotworowe mogą wykorzystywać również kwasy tłuszczowe i ciała ketonowe. Komórki nowotworowe posiadają mitochondria, a więc mogą utleniać te substraty, które wymagają obecności mitochondriów, czyli na przykład kwasy tłuszczowe. A na diecie ketogennej jest dużo kwasów tłuszczowych, ponieważ dieta ta obfituje w tłuszcz. Natomiast jeżeli chodzi o ciała ketonowe, przeczytacie tu i ówdzie, że ketony hamują rozwój komórek nowotworowych in vitro. Gdzie indziej przeczytacie, że nowotwór może jednak wykorzystywać ketony. A więc może czy nie może? To zależy. Po pierwsze zależy od rodzaju nowotworu, a po drugie zależy od tego, czy ma aktywne enzymy potrzebne do metabolizmu tych substratów. Niektóre komórki nowotworowe mogą, inne nie mogą. Ale generalnie praktycznie każdy związek chemiczny, taki jak glukoza, aminokwas, taki jak na przykład kwas tłuszczowy czy ciało ketonowe, może być przynajmniej teoretycznie w mniejszym lub większym stopniu wykorzystany przez komórki nowotworowe jako źródło energii. Poza tym od niedawna znamy tak zwany odwrotny efekt Warburga, który polega na tym, że komórki otaczające guza, czyli tak zwany zrąb łącznotkankowy, fibroblasty, przeprowadzają glikolizę i dostarczają lub przeprowadzają inne procesy metaboliczne i dostarczają substraty bezpośrednio do komórek nowotworowych, inne niż glukoza. Może to być mleczan, może to być pirogronian, mogą to być również kwasy tłuszczowe, czyli karmią te komórki nowotworowe. Jest to tak zwany odwrotny efekt Warburga.
Moi drodzy, czyli podsumowując, komórki nowotworowe mogą wykorzystywać różne substraty. Jeżeli będziemy stosować głodówkę, to wykorzystają nasze białka strukturalne. Dojdzie do zespołu kacheksja-anoreksja, który jest niezależnym czynnikiem ryzyka zgonu osoby chorej na nowotwór złośliwy. Czyli dieta ketogenna, dieta Dąbrowskiej, dieta wegańska, głodówka, żadna inna dieta nie leczy raka. Komórki nowotworowe bez cukru mogą żyć, mogą się dzielić i mogą doprowadzić do śmierci organizmu. Tak więc przestrzegam Was przed stosowaniem różnych, w cudzysłowie cudownych diet, które de facto nie działają. Natomiast jeżeli chodzi o drugą kwestię, a mianowicie o to, czy glukoza, generalnie cukier może osłabiać naszą odporność, to częściowo jest to prawda. W wielu opracowaniach wskazuje się, że glukoza wykorzystuje te same transportery, co na przykład witamina C. Są to transportery GLUT, GLUT1, GLUT3 i tak dalej. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, że w wielu publikacjach podkreśla się, że glukoza ma strukturę podobną do witaminy C. U zwierząt witamina C powstaje z glukozy. Tak? Człowiek nie ma możliwości przeprowadzenia in vivo takiej syntezy. Ale jeżeli weźmiemy wzór strukturalny glukozy, czy Fischera, czy Hawortha, czy witaminy C, kwasu askorbinowego, to zobaczymy, że faktycznie istnieją różnice, tak? Już we wzorze sumarycznym, bo dla glukozy mamy C6H8O6. Przepraszam, dla witaminy C. Natomiast dla glukozy mamy C6H12O6. Również we wzorze strukturalnym. Zwróćmy uwagę na to, że w przypadku witaminy C, czyli kwasu askorbinowego, pomiędzy drugim a trzecim atomem węgla jest wiązanie podwójne i przyłączone grupy hydroksylowe, czyli mamy 2,3-diol, endiol tak zwany. A pomiędzy pierwszym a czwartym atomem węgla wytworzył się, prawda, wytworzyło się wiązanie będące tak zwanym laktonem, tak? Co nie występuje w przypadku glukozy, a więc występują faktycznie różnice strukturalne. Natomiast podobieństwo jest na tyle duże, że przez te same transportery GLUT dla glukozy może przedostawać się witamina C. Witamina C wykorzystuje też swoje transportery, tak zwane SVCT1 i 2, ale wykorzystuje też transportery wspólne dla glukozy. Jeżeli jest duża podaż cukru, no to może on również współzawodniczyć, tak? Czyli może interferować z wykorzystaniem witaminy C, która dostając się do wnętrza komórki pełni dosyć istotną rolę w procesach reakcji takich jak Habera-Weissa czy Fentona, będąc pośrednio źródłem wolnych rodników, anionorodnika ponadtlenkowego, czy na przykład również rodnika hydroksylowego. Dlatego, że Anion askorbylowy i kwas dehydroaskorbinowy, które powstają z witaminy C, czyli z kwasu askorbinowego, mogą być źródłem elektronów. I w zasadzie w zależności od przemieszczania tych elektronów mogą być źródłem anionorodnika ponadtlenkowego i w obecności metali takich jak miedź czy żelazo również rodnika hydroksylowego. Co wykorzystywane jest przez komórki immunokompetentne, takie jak monocyty, makrofagi czy również neutrofile, w wybuchu tlenowym, w procesach fagocytozy czy do zwalczania patogenów. Stąd właśnie niekiedy uważa się, że duża ilość cukru w czasie infekcji może osłabiać naszą odporność. Ale jak mówiłem w wielu różnych filmach, mamy różne rodzaje odporności. Swoistą, nieswoistą, humoralną, komórkową i tak dalej, i tak dalej. Trzeba zwrócić uwagę na to, że dane potwierdzające faktycznie wpływ glukozy na osłabienie odporności są tak naprawdę skąpe. W związku z tym raczej jest to pewnego rodzaju teoria, nie mająca pokrycia w silnych badaniach randomizowanych czy metaanalizach. Czyli, moi drodzy, podsumowując, niewątpliwie nowotwór żywi się glukozą, czyli cukrem, tak? Ale to nie znaczy, że jeżeli odetniemy go od tego źródła, to on przestanie rosnąć. Nadal będzie rosnął i nadal, jeżeli nie podejmiemy leczenia, to może doprowadzić do śmierci organizmu. Jeżeli chodzi o cukier, to może on mieć wpływ na odporność nieswoistą typu komórkowego i humoralnego, ale jest to związane z hipotezą, że glukoza wykorzystuje podobne transportery, co na przykład witamina C i może utrudniać przeprowadzanie niektórych reakcji, takich jak na przykład Habera-Weissa czy Fentona. Niemniej, biorąc pod uwagę to, że istnieją różne mechanizmy odporności i to, że witamina C, która uczestniczy w tych reakcjach, wykorzystuje również swoje własne transportery, niezależne od glukozy, ta teoria wydaje się być dosyć słaba, nie mająca pokrycia w badaniach zgodnych z evidence-based medicine, czyli w badaniach przede wszystkim randomizowanych i metaanalizach. Moi drodzy, jak widzicie, tu i ówdzie szerzą się różne fake newsy. Trzeba uważać, żeby się nie pomylić. Mój sąsiad się często myli, ale nie wiem, dlaczego sąsiadka tak bardzo na niego krzyczy. O byle pierdołę. Na przykład ostatnio biedak się trochę pomylił. No, odwiózł kota do przedszkola, a syna wykastrował. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.